Nowe możliwości kontaktu z urzędami państwowymi w Polsce, czyli jak przez internet, nie wychodząc z domu, załatwić sprawy w urzędzie gminy, urzędzie miasta, urzędzie skarbowym i w kilku jeszcze innych urzędach państwowych. Możesz na przykład założyć firmę lub rozszerzyć działalność już istniejącej firmy przez internet i to bez niepotrzebnego odwiedzania urzędów. Możesz złożyć wniosek o dofinansowanie istniejącej firmy, Twojej firmy, czyli wziąć udział w aktualnych projektach w tym względzie realizowanych w naszym państwie. Możesz rozliczyć podatki i załatwić kilkadziesiąt innych spraw obywatelskich. Ale żeby to zrobić, to trzeba chcieć i trzeba mieć podpis elektroniczny albo taki płatny z kwalifikowanym certyfikatem lub możesz założyć i potwierdzić profil zaufany, czyli uzyskać taki urzędowy, bezpłatny podpis elektroniczny. I o tym właśnie jest to wideo. Sprawdziłem, to działa. Założyłem i potwierdziłem profil zaufany dla siebie. Zajęło mi to 40 minut, no bo miałem blisko do urzędu potwierdzającego profil zaufany. Jak założyć i potwierdzić profil zaufany? Już pokazuję. Zacznij od odwiedzenia strony, której adres widzisz na ekranie. To tu założysz konto i wyślesz wniosek o nadanie profilu zaufanego użytkownika. Robisz to tak. Klikasz zarejestruj się, wprowadzisz najpierw swoje dane, później wyznaczysz typ konta i później będzie etap potwierdzenia. Wprowadzasz w formularzu dane podstawowe, wypełniasz wszystkie pola z czerwonymi gwiazdkami, bo są nieodzowne, czyli imię, nazwisko, adres e-mail, powtarzasz adres e-mail, następnie wpisujesz login, którego będziesz używać do logowania się do portalu ePUAP, wybierasz logowanie przy pomocy hasła, wymyślasz sobie to hasło, zapisujesz gdzieś na kartce i wprowadzasz w tym miejscu, powtarzasz hasło. Hasło oczywiście musi być zgodne z informacją, którą masz tutaj z boku. Dopełniasz formalności, czyli przepisujesz literki z obrazka.
Następnie potwierdzasz, że zapoznałeś, zapoznałaś się z warunkami korzystania z ePUAP, no i klikasz na przycisk Załóż konto. Po chwili na ekranie wyświetla Ci się komunikat, że Twoje konto zostało założone. Musisz jeszcze tylko określić typ tego konta, czyli zaznaczyć, czy jesteś osobą fizyczną, czy osobą prowadzącą działalność gospodarczą. Wybierasz odpowiednie, no i uzupełniasz pola. Identyfikator podmiotu w przypadku osoby fizycznej to będzie jego login. Tutaj masz pola formularza, które warto wypełnić, bo później będą używane przy wypełnianiu wniosków. Po wypełnieniu tego wszystkiego klikasz na przycisk Zapisz. No i pokazuje Ci się komunikat, że Twoje konto użytkownika zostało utworzone. No i możesz zalogować się i przejść do następnego etapu, ale o tym za chwilę. Zobaczyłeś, zobaczyłaś, jak założyć konto na ePUAP. Nie jest to jeszcze profil zaufany, którego będziesz mógł lub mogła używać do podpisywania dokumentów wysyłanych do urzędu. Niezbędne jest jeszcze złożenie tak zwanego wniosku o nadanie profilu zaufanego użytkownika. Robisz to tak. Klikasz na Zaloguj się, przechodzisz na stronę, na której możesz wprowadzić swój login i hasło logowania. Klikasz na Zaloguj się. Po prawej górnej stronie widzisz informację, że jesteś zalogowany, zalogowana. Przechodzisz na Moje konto, na zakładkę Moje profile zaufane. No i w tym miejscu składasz wniosek o nadanie profilu zaufanego użytkownika. Formularz się wypełnia danymi, które wcześniej zostały wprowadzone. Jeżeli czegoś brakuje, musisz to uzupełnić. Wszystkie pola tutaj są obowiązkowe. W tym miejscu wprowadzasz e-mail, który będzie służył do autoryzacji Twoich wniosków. Autoryzacja będzie się odbywać za pomocą poczty e-mail. Klikając na ten przycisk Sprawdź poprawność, zostaje wysyłany do Ciebie mail z odpowiednim hasłem i w tym miejscu zamiast tego przycisku pojawia się pole, w które wprowadzasz to hasło. Po wprowadzeniu hasła uaktywnia się przycisk Wyślij wniosek. Klikając na ten przycisk wysyłasz wniosek do urzędu.
Twój wniosek o nadanie profilu zaufanego został wysłany do urzędu. Teraz pozostaje Ci tylko odwiedzić któryś z urzędów, w którym będziesz mógł potwierdzić, czy mogła potwierdzić swój profil zaufany. W tym celu musisz wziąć ze sobą swój dowód osobisty i przejść się fizycznie do urzędu, który jest na liście takich urzędów potwierdzających profil zaufany. Listę urzędów znajdziesz na portalu ePUAP. Linki do tej i innych stron umieściłem na swojej stronie Wiedza w Firmie. Klikając na to wideo zostaniesz przekierowany na tą stronę. Tam możesz skorzystać z tych linków, ułatwi Ci to dotarcie do miejsc na portalu ePUAP.